Szybki update garażowy odnośnie tego, co będzie niedługo grane na kanale. Przyszły dwa rowery. Oba to Romety Sporty, natomiast jeden jest w klasycznej wersji, czyli takiej, jaka była normalnie dostępna na rynku polskim. Natomiast drugi, ciekawszy, chociaż niestety nie w takim rozmiarze, jaki bym chciał, jest to Romet w wersji Florida Sport, czyli eksportowa wersja Sporta. Tu jest nawet naklejeczka piękna. Aż taka piękna, to bym się kłócił. Zaraz Wam pokażę więcej, co tu jest ciekawego w tych rowerach. Oczywiście w samym Sporcie czerwonym nie ma specjalnie żadnych interesujących rzeczy. Natomiast Florida ma na przykład zupełnie inną korbę. Jest to korba firmy Thun, jeżeli dobrze kojarzę, chociaż ma zdarte oznaczenia, ale potem Wam pokazuję takie różne pierdoły. Ok, na pierwszy ogień sporcik, czyli jakaś korba wygląda, jakby była z jakiegoś niemieckiego dziadostwa. Brakuje w nim paru rzeczy, nie ma koszyczka, nie ma bidonu. Klamki, z tego co mi się wydaje, są chyba z jakiegoś nowszego sporta albo z jakiegoś turystyka, bo powinny być metalowe. To jest rocznik 84, z tego co kojarzę po numerze. No i co? Jest super, bo ma aluminiowe obręcze. Na stalówkach w kolarzówce jeżdżenie jest dramatyczne, więc to jest akurat ogromnym plusem, że tutaj są obręcze wąskie, aluminiowe. No ma założone, co prawda, nie wiem, czy będzie to widać, ma założone oponki Tornado, cieniutkie, 25 mm, ale są tak, tu jest chyba logo, gdzie ono jest tutaj, ale to jest tak dramatycznie już zażarta guma, że tu nic nie ma do ratowania. Będzie trzeba czymś to zastąpić. Zaraz Wam pokażę, jakie mam oponki interesujące do takiego roweru. Myślę, że coś może z tego będzie.
No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o samego Sporta. Widać tu na nim, że fatalnie wyglądają te pedały. Tu chyba będzie trzeba coś porobić z tym, albo grubo podziałać, albo po prostu je wyrzucić, no bo tu tak skorodowane są te elementy chromowane, że tu odrdzewianie tego nic nie pomoże. Dobrze chociaż, że jest przerzutka z przodu, z tyłu, to jest w miarę tak utrzymane jeszcze, że coś z tego będzie. Naklejeczki całkiem ładnie. Tutaj pod tym względem się nie ma do czego przyczepić. Jakieś tam bardzo delikatne ubytki, ale to nie jest problem. Jeżeli chodzi o przednią, też nie jest źle. Jakoś to w miarę się prezentuje. Jeszcze dwa słowa o rozmiarze. Tutaj co prawda naklejki już nie ma na nim, ale jest to rozmiar 580, czyli ten prawie największy Sport, bo jeszcze były 600. No i on będzie w sam raz chyba na mój wzrost 1,87 m, bo 560 jest nieco za niska i ma też za krótki mostek. Tutaj w tym rozmiarze mostek był jeszcze dłuższy niż w tych mniejszych, więc no to już taki rozmiar dość zacny. No a tu jest ciekawszy Sport w wersji Florida. Jak widać, kolorystyka dość szalona. Jak gdzieś widziałem, jest to, jeżeli chodzi o malowanie, jest to absolutna, stuprocentowa kopia jednego z rowerów Raleigh. Tu Wam go zaraz pokażę, jak to wygląda. No i zobaczcie, że to malowanie, no nawet stylistyka tego napisu jest taka, no jest zerżnięta z tego Anglika tak, że to jest, no nie, ja nie wiem, w Romecie to chyba nie potrafili niczego zrobić, co byłoby chociaż trochę oryginalne i wyróżniało się na tle innego. A może właśnie o to chodziło, żeby wysyłać gdzieś za granicę rowery, które, nie wiem, ludzie spojrzą i pomylą je z oryginałem, bo nie widzę innego wytłumaczenia chyba. W każdym razie przerzutka z tyłu to jest jakieś dziadostwo, które trzeba będzie zdjąć. Tutaj z tego, co widziałem w kilku rowerach, były przerzutki bodajże jakiejś francuskiej produkcji, nie wiem, czy nie Simplexa czasem. Tak samo przednia. Więc tutaj będzie trzeba trochę poszukać, żeby było to jednak zgodnie z oryginałem. Pedały to raczej do wymiany, bo to chyba nie jest nic oryginalnego. Pozostałe części, tu się akurat zachowała naklejka z rozmiarem, to jest 540, więc no już ten prawie najmniejszy. Więc tu jest raczej kiepsko, jeśli chodzi o gabaryty tego roweru. I to na ile on pozwoli jeździć osobie wysokiej. No mnie raczej nie pozwoli.
Kółeczka aluminiowe, piasty, to wszystko jest no, z końca produkcji Rometu, więc tutaj te części są no, już dużo, dużo lepsze niż łożyska maszynowe, niż w tych, które były wcześniej na początku produkowane. Oponki są jakieś nowe, ale chyba będę chciał je zmienić na coś bardziej epokowego, że tak powiem. No to są wspomniane opony, o których mówiłem. Są to dębice. Jest to debica Tajfun, czyli polska opona przełajowa. Ona jest w rozmiarze 25 mm. Jedna jest praktycznie no, super stan, druga jest lekko zużyta. Zakładam, że ta lekko zużyta była na tyle, ta idealna była na przodzie, dlatego jest w takim stanie. Tu jest rozmiar tej opony 25 mm. Tu mamy Tajfun i debica. Więc te oponki na pewno będą założone do któregoś z tych rowerów. Jeszcze nie wiem do którego, natomiast no, zakładam też, że przy takim wieku opon raczej no, jakieś dłuższe dystanse będą wykluczone, no bo to się jednak będzie ścierało, tym bardziej, że to są opony przełajowe, więc no, na asfalcie to raczej jakby człowiek je chciał na asfalcie używać, to pojedzie do sklepu, wróci i się okaże, że połowy opony nie ma, więc szkoda, zwłaszcza, że przy jakimś hamowaniu ostrzejszym to te ząbki będzie widać, że to się będzie wszystko zdzierało. Dobra, to na razie tyle i myślę, że za jakiś czas, jak będę się brał do tego któregoś z tych dwóch rowerów, to jakiś update czy filmik odnośnie składania.